No i dobrze. I to by było na tyle. Teraz długa, długa jazda. Trasa nie czeka. Dobrze, let's go! Nie mam sił!
Es ist sonnig, später
Widzicie, on ma lekki, lekki pojazd i może zasuwać, a ja kurde mam 23 tony ponad i nie daję rady. Się zaczyna najgorszy odcinek tutaj przy Karlsruhe na ósemkę w stronę Stuttgartu. Góra. Dosyć długa, łagodnie idąca do góry, ale niestety ja już będę siadać. No. Nie pojadę szybciej. Kolega mnie dogania. Znowu się będzie śmiać. No już prawie 40 na liczniku miałam. Także takie to są uroki ciężarów. 24 tony i byle jakaś górka i masz problem. Także jeśli jedziecie za nami osobówkami, to musicie być wyrozumiali dla nas, że nasze traki pod górę nie dają rady. Dlatego nazywa się ciężarówka.
A nie ekspres, ciężarówka. Zobaczcie, jaki korek. W ostatniej chwili udało mi się zjechać na parking. Zrobię sobie pauzę i pojedziemy dalej. Może jakoś się ruszy, chociaż wątpię. Mówiłam wam, że jak będę stać na parkingu, pokażę wam amerykański cud, truckerski cud. Więc teraz mogę wam pokazać w pełnej okazałości to, co załadowałam. Amerykańskie cuda. Oczywiście szyba z lewej strony od kierowcy nie działa. W ogóle szyba jest, ale nie działa system podnoszenia i opuszczania. Stary truck, zużyty i czego się spodziewać? Nie jest to nowość. Widać, że to nie jest nowe. I to coś waży 24 tony prawie. Prawie naczepy mi brakło, wiecie, żeby pospinać ostatnimi hakami. Zdołałam jeszcze radę pospinać. Także to coś waży 24 tony. Amerykański truck dla wojska, dla Ukrainy. Wiozę to dla Ukrainy na wojnę przez Italię. Poważnie? 32 miejsca fraj? A to No tak tu na wjeździe stoi.
A ja nie wiem.
Ty, kurde, 32. Chyba się ten system nie No właśnie, chyba się ten system nie pomylił, skoro o tej porze są jeszcze wolne miejsca. No nic, jedziemy, stajemy na pauzę. Został tutaj wprowadzony automatyczny system ustawiania wszystkich ciężarówek przyjeżdżających na parking, ale całe szczęście system ten jeszcze nie działa. A najważniejsze, z czego bardzo jestem zadowolona, miejsca jest jeszcze bardzo dużo.
Godzina 7:30 i już jest brak miejsc parkingowych. Ale ładne szczyty. Najgorsze parkingi, jakie mogą być, to właśnie coś takiego, jak numeracja i dwie rajki. I w jednej rajce dwie ciężarówki. Każdy staje jak może na samym końcu. Jest 31 rajek. I w miarę czysto. Dziwo, papier nawet jest. Zobaczcie. Wiecie, co to jest? To są łańcuchy śnieżne. W takich kolorach. O tak to wygląda. 10 sztuk na koła. Prosty montaż. Nie trzeba się łańcuchami bawić, wiecie? Bardzo pomysłowe. Bayern München. Akurat mam kolegę, który chciał, ale on chciał flagę, a nie takie coś. To jest mój parking na dzisiejszy wieczór. Ostatni parking tuż przed granicą na Austrię. Robię tutaj pauzę do rana. O 5 rano kończy się w Austrii zakaz jazdy, ograniczenie jazdy 60 na godzinę. Nocna jazda od 22 do 5 jest po Austrii 2 razy droższa niż w dzień, więc wszystko pasuje.
Wjazd wolny. Ileś lat temu nie było tak tutaj, było normalne miejsce parkingowe. A teraz jest po nowoczesnemu, z tablicami, z numerkami. Na szczęście na razie nic nie działa. A ja mam loda. A tu już ciężarówka za mną stoi jakaś. To są najgorsze miejsca, jakie mogą być w świecie. Mój ładuneczek.
Zmieniam trasę.
I oto mamy kolejny dzień pracy. Pauza zrobiona, wpis wjazdu do Austrii zrobiony i jedziemy pełną parą do Włoch. Proszę Państwa, witam Was w Austrii. 60. Ojej. Ojej.
Zobaczcie, jaki piękny widok z przodu. Taka wielka góra ośnieżona i słońce tam na górze jest. Ale bym sobie poszła na wycieczkę. Tutaj z tego mostu kiedyś z bungee skakali. To było ileś lat temu, jak jeździłam jeszcze chłodnią. Tutaj ludzie parkowali, pieszo szli tutaj i skakali. Ale pięknie. Powiem wam, że bardzo dawno mnie już tutaj nie było w Austrii. Bardzo fajne widoczki, krajobrazy, można podziwiać. Szkoda tylko, że nie ma się gdzie zatrzymać. Austria to taki kraj, w którym cały transport ciężarowy przekierowany został na autostrady. Landówkami można jeździć tylko i wyłącznie w kierunku załadunku bądź rozładunku.
Zmieniam trasę. Za 200 metrów skręć w lewo, następnie w lewo.
No i dobrze, pierwsze bramki zaliczone, a teraz coraz bliżej do Włoch.
Następnie w lewo. Zmieniam trasę.
Teraz zaczyna się etap coraz większych gór.
Za 250 metrów skręć
Swoją drogą Austriacy naprawdę mają fajne tereny.
Allerdings erfolglos. Bei einer großen Suchaktion in der Nacht wurde schließlich im Bereich der Klosterfrauenalm das abgestürzte Auto des 60-Jährigen gefunden. Laut Polizei war der Wagen 50 Kilometer Waldweg hinausgeraten und etwa 50 Meter abgestürzt.
A teraz krótka pauza. Wbijamy w tacho wjazd do Włoch i jedziemy dalej.
Der oder auswerten bestimmten haben.
Ach jejku, ile to za Italia.
Und das heißt jetzt nicht, dass jeder, der das hat, Parkinson bekommt, aber das heißt, dass man
Italiana, okej. Jedziemy dalej. Czyli proszę Państwa, herzlich willkommen in Italii. Granica i pierwszy tunel. Jesteśmy na bramkach we Włoszech. Teraz chwila prawdy, czy ten Chip w ogóle działa, czy nie działa? Nigdy wcześniej nie jeździłam tym autem, więc nie mam pojęcia, jak wygląda sytuacja z poszczególnymi urządzeniami do poboru opłat za korzystanie z autostrad w poszczególnych krajach typu Austria bądź Włochy. Jeśli zadziała, super, czyli będę jechać dalej bez problemów. O, działa. Dobrze. Sygnał jest. Aż dwa razy. No wcześniej tego nie było. Teraz miejsce kontroli powstało. Herzlich willkommen Stau in Italii. Ach. Parking jest.
I tak oto w ten sposób po długiej jeździe wjeżdżamy na parking, robimy pauzę i po pauzie ruszamy w dalszy ciąg trasy. A tutaj też ktoś ze sprzętem wojskowym jest.
Przepraszam bardzo, tu trzeba cofać w te rajki? O Jezus, a ja nie umiem cofać. Kurwa, się spłaźnię, jak nie wiem. Kurwa, będzie wstyd na całego, jak ja cofnę.
On sobie zdjęcie na Facebooku pokażą, cofa, to ja pierdolę.
<laughs> Ej, no poważnie, tu się...
Dawno mnie nie było na Włoszech i zapomniałam, że tutaj przeważnie trzeba cofać.
Ach, ach jej, ojej, dobra, tu mam dwie rajki, więc powinnam w dwóch rajkach w jedną trafić jakoś, nie? <laughs>